Witam Was. Z okazji 11 listopada porozmawiamy sobie o tym, co odbyło się 23 listopada 1918 roku. Nie mam serca analizować tej hucpy rozkręconej przez Trzaskowskiego i warszawski ratusz, tego odgrażania się przez Bąkiewicze i przyjścia na ratunek przez PiS i uratowanie marszu. Nie dzisiaj. Ktoś się spyta, ale co się stało 23 listopada? W końcu w szkołach o tej dacie nie uczą i najprawdopodobniej uczyć nie będą. Otóż według Romana Dmowskiego tego dnia przy ulicy Dorotheenstrasse 27 w Berlinie miało miejsce spotkanie lóż masońskich z całego świata, gdzie paktowano, rozmawiano, zastanawiano się, jak będzie wyglądał nowy porządek europejski, a może nawet i świata, po kapitulacji Niemiec, a dokładniej po rozejmie w Compiègne. Więc zapraszam. Nie możemy zapominać o tym, że rozejm w Compiègne był spotkaniem czysto technicznym. Niemcy w końcu przegrały wojnę. Było to bardzo osobliwe przegranie wojny, bo niektórzy żołnierze nie zdawali sobie z tego sprawy. No ale jednak potem było ponad pół roku paktowania i mniej lub bardziej oficjalnych spotkań, których uwieńczeniem był traktat wersalski. Świadomość odbywania się tego typu spotkań i paktowania pokazują, jak niepewne granice miała 11 listopada 1918 roku II RP. Z roku na rok świadomość, że przy Dorotheenstrasse mogło się paktować na temat granic Polski, a także Układu Europejskiego, jest coraz większa, chociaż nie mamy wielu informacji na ten temat. Na dobrą sprawę jedyne zaufane źródło to jest wzmianka Romana Dmowskiego w swoim dziele Polityka Polska a odbudowa państwa. Cytuję. Wieczorem 23 listopada 1918 roku w rzęsiście oświetlonym gmachu Wielkiej Loży Masońskiej przy Dorotheenstrasse w Berlinie panował ruch niebywały. Zwołano zjazd wolnomularzy z całych Niemiec. Wezwania podpisane były przez szereg wielkich osobistości, takich między innymi, których przedtem o udział w masonerii nawet nie posądzano. Nazajutrz po tym zjeździe rozeszły się po Berlinie wieści, że stanął na nim pakt pomiędzy masonerią niemiecką a Żydami, mocą którego Żydzi otrzymują całkowitą swobodę działania wewnątrz Niemiec i szereg naczelnych stanowisk w ich życiu politycznym. A zatem zobowiązują się do tego, że żydostwo międzynarodowe będzie broniło interesów niemieckich przy zawarciu pokoju. Żydzi znowu zrobili dobry handel. Bronili interesów niemieckich, od dawna i bronić musieli, bo w znacznym odsetku były to ich interesy. Zobowiązali się więc do rzeczy, którą byliby bez wszystkiego zrobili. Za darmo więc kupili rządy polityczne w Niemczech. Pytaniem otwartym jest, co Roman Dmowski dokładnie wiedział na temat tego spotkania, ponieważ no, znając jego charakter, gdyby wiedział coś więcej, to by opisał. A tutaj mamy, moim zdaniem, skrót myślowy, tak jakby ktoś teraz powiedział o kapitale ze wschodniego wybrzeża. Rozumiecie, nie znamy szczegółów, znamy ośrodki, a to był ważny ośrodek, o tym za chwilę, ale szczegółów nie znamy. Mamy paktowanie, prawda? I co? I wici na drugi dzień po mieście, tak ludzie sobie po mieście opowiadają, mogli sobie opowiadać, bo widzieli, że jest spotkanie. Z drugiej strony pakt, no, czy z międzynarodowym żydostwem, czy z przedstawicielami innych krajów. Bo tutaj mamy, że spotkały się osoby, które wcześniej nie były posądzone o to, że są wolnomularzami, a może te osoby były zaproszone na tego typu pertraktacje i użyczono lokal. Tego nie wiemy. Moim zdaniem to jest bardzo duży skrót myślowy, ponieważ to był znany ośrodek wolnomularski. Aczkolwiek informacja na ten temat, że tam odbywała się, moim zdaniem, jedna z wielu nasiadówek, na których rozmawiano i zastanawiano się, mierzono siłę, prawda? Jak będzie wyglądała Europa no, po kilku miesiącach, kiedy zostanie podpisany traktat wersalski. No bo w końcu to nie jest tak, że oni sobie tam usiedli i dopiero na gorąco paktowali, prawda? I sobie po paru dniach podpisali wszystko. To jest właśnie moim zdaniem owoc wielu dziesiątek tego typu spotkań, aczkolwiek nie będę negował, że to mogło być jedno z ważniejszych. A dlaczego? No pokazuje to historia loży, która miała swoją siedzibę przy Dorotheenstrasse 27. W loży tej mieszały się interesy francusko-niemiecko-brytyjskie. Trzy nazwy tej samej loży w zależności od czasów. I tak mamy Wielką Lożę Prus, Royal York de L'Amitié czy Grosse Loge Royal York Freundlichkeit. Początki loży sięgają 1754 roku lub 1762, w zależności od źródła. Założona przez francuskich masonów, artystów, urzędników, no wiadomo, lokalną elitę, która takie, a nie inne wartości wyznawała, Francuzów, w Berlinie nazywała się Przyjaźń Trzech Gołębi. W 1765 roku loży udało się pozyskać do masonerii księcia Yorku, a później oddano się pod jego opiekę. Zmieniono nazwę na Królewski York Przyjaźni. Loża ta była związana z Wielką Lożą Narodową Matką, ale była wydzielona, uznana przez Wielką Lożę Anglii w 1768 roku, a między 1774 a 78 była czasowa fuzja z Wielką Lożą Narodową. Od 1778 przekształciła się w Wielką Lożę Prus. Pod tą nazwą działała do 1845 roku. Dworek, o którym mowa, zaadoptowano w 1780 roku. To było sławne miejsce, bo oprócz spotkań był to dom kultury. Były tam też różnego rodzaju wystawy czy bale. To nie jest tak, takie uproszczenie wielkie, o jak jest masoni, to to są ludzie, którzy są bardzo wpływowi i bogaci. To nie tylko chodziło o to, żeby być wpływowym i bogatym i mieć odpowiednie wartości, ale tam byli ludzie, którzy byli lokalną elitą, ale na przykład architekci czy lekarze. I tak tutaj szefem wszystkich szefów w tamtym czasie, albo chwilkę przedtem, nie był jakiś bogaty magnat czy polityk, ale lekarz. Ja dotarłem do książki, macie tutaj skany. To jest książka z Biblioteki Uniwersytetu w Toruniu z 1898 roku. Masoni w Berlinie, coś tam, coś tam do ula. Nie można było wszystkiego przeciągnąć i przetłumaczyć, a wiadomo, jakie kiedyś robili fikuśne czcionki. I tam mamy członka honorowego wymienionego z Dorotheenstrasse, to jest Wieselmann Gustav, doktor. I teraz ta sama osoba, mamy to z kolei w książce Wolnomularstwo na Pomorzu Ludwika Hassa i to był jeden z 7 najbardziej wpływowych masonów. Ale cały czas mówimy o doktorze. On może miał jakieś nieruchomości czy coś, ale jeżeli mówimy, że to był doktor, no to on nie miał jakiegoś wielkiego wpływu na politykę czy przełożenie na geopolitykę. To była osoba uznana w środowisku i no właśnie, lokalna elita, tylko tyle i aż tyle. A jeszcze przechodząc do tych wszystkich dat, 1780 rok, dworek, bale, koncerty, prelekcje, ośrodek kulturalny, a w międzyczasie cykliczne spotkania. Kiedy w XIX wieku w księstwach niemieckich zaczęto zakazywać tajnych stowarzyszeń i tak mamy Karola Teodora, który zakazał 22 czerwca 1784 roku działalności wszystkich stowarzyszeń i mówimy, że to jest koniec działalności iluminatów w Bawarii. Tak, tutaj mamy zakaz wydany przez króla Fryderyka Wilhelma II w 1798 roku i to była jedna z trzech loży, która była wykluczona spod tych obostrzeń. Był patronat. To jest bardzo uproszczona historia, tam były podziały, tam było bardzo dużo niuansów. Chciałem wam tylko zarysować, jak to tam się wykluwało, że stworzyła się z tego Wielka Loża Prus. I co chcę przez to powiedzieć? Nie znaczy, ja nie chcę teraz mówić, że o wiecie, Dmowski mówił bzdury. Nie, wcale nie. Tylko że no, Dmowski jednak nie powiedział szczegółów, prawda? Że owszem, wskazał datę, wskazał, o czym tam można było mówić, że ludzie na mieście gadają. Teraz też bardzo dużo ludzie na mieście gadają, co się dzieje w różnych stowarzyszeniach i fundacjach, które działają legalnie, bardzo dużo mówią, prawda? No i tutaj uważam, że to jest to samo. Zostało to wskazane dlatego, że to był główny ośrodek. Główny ośrodek w Niemczech, jeden z trzech głównych ośrodków i uważam, że to była jedna z wielu nasiadówek, gdzie paktowano na temat przyszłości Niemiec i Europy i nie możemy robić takiego uproszczenia, jakie niestety można z kontekstu wywnioskować, że tylko Żydzi, masoni, Niemcy paktowali. Nie no, różne grupy interesów w tamtym czasie paktowały, by był, no właśnie, był taki porządek Europy, a nie inny. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną. Wejdźcie na stronę główną albo na zakładki wideo czy playlisty. Poszukajcie, czy coś by Was tematycznie zainteresowało, a może Was coś z ostatnich filmów ominęło. Pamiętajcie o starszych filmach na portalu syp.tv. Wpisując Uszi, syp od sypywania, wpisując Uszi, wyjdą Wam filmy, których na YouTubie już nie ma. Będzie ich coraz więcej. Myślę, że tematyka jest na pewno również ciekawa, chociaż no jest więcej bieżączki ówczesnej z tych 2-3 lat, ale no można cały czas moim zdaniem rodzyny upolować. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli Wam, czyli osobom, które poświęciły mi to kilkanaście minut swojego czasu. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że nie jesteście rozczarowani. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.